Niepewność związana z pandemią COVID dziewiętnaście stała się impulsem dla inwestorów w wielu krajach, ale dane Europejskiej Federacji Giełd Papierów Wartościowych FESE nie pozostawiają wątpliwości, kto ten okres zmienności wykorzystał najlepiej.
Jesteśmy najszybciej rosnącą giełdą w Unii Europejskiej, jeśli chodzi o obroty. O ponad pięćdziesiąt procent wzrosły nasze obroty spośród tych większych giełd europejskich. Nie było innej podobnie szybko rosnącej giełdy. Wskoczyliśmy również na pudło i to od razu mamy srebrny medal we wskaźniku obrotowości portfeli. Jest to miara płynności, więc jesteśmy drugą najbardziej płynną giełdą w całej Unii Europejskiej. Wyprzedziło nas tylko Deutsche Börse. I jesteśmy na trzecim miejscu, jeśli chodzi o wartość ofert, pierwotnych ofert publicznych, czyli tych wejść na giełdę. Jesteśmy znowu na, na, na pudle, na trzecim miejscu. Wyprzedziły nas tylko dużo większe od nas giełdy obejmujące kilka rynków, czyli Euronext będący w siedmiu krajach i Nasdaq Nordics będący w sześciu krajach. Tak więc ten dziwny, szczególny rok w światowej gospodarce okazał się dla giełdy papierów wartościowych rokiem niezwykle udanym.
Do pełni tych statystyk warto dodać jeszcze drugie miejsce G P W wśród giełd o najwyższym wzroście kapitalizacji w walucie lokalnej i fakt, że debiut Allegro był drugim największym debiutem wśród europejskich I P O. Fenomen G P W stał się na tyle interesujący, że w ostatnich tygodniach specjalny tekst prezesa Marka Dietla poświęcony potencjałowi wzrostu naszego regionu przedrukowany został w kilkunastu prasowych i internetowych tytułach na całym świecie, między innymi we Francji, na Cyprze, w Malezji, Indonezji i w Katarze. Prezes warszawskiej giełdy stwierdza w nim między innymi, że G P W jako jeden z dwudziestu pięciu najbardziej rozwiniętych rynków na świecie powinno odgrywać główną rolę w promowaniu i wspieraniu rozwoju naszego regionu. Marek Dietl przypomina też, że warszawska giełda z poziomu rynku marginalnego do grona rynków rozwiniętych doszła w zaledwie dwadzieścia osiem lat. Dla porównania Korei Południowej proces ten zajął pięćdziesiąt pięć lat. W artykule czytamy też: wysoka wycena, obecność zagranicznych funduszy technologicznych wśród inwestorów i utrzymująca się płynność w obrocie akcjami tylko potwierdzają, że G P W jest rynkiem rozwiniętym w pełnym tego słowa znaczeniu. Warszawska giełda ma jeszcze jedną przewagę. Oferuje dostęp do szerokiego, zróżnicowanego kapitału inwestorskiego po kosztach zdecydowanie niższych niż te, które należałoby ponieść przy debiucie na dużych zagranicznych rynkach giełdowych.
Polski parkiet przyciąga nie tylko inwestorów indywidualnych, ale też obserwujemy to, że coraz częściej naszą giełdą interesują się zagraniczne media oraz zagraniczne fundusze inwestycyjne i instytucje. Jest to jak najbardziej budujące, daje nam to sygnał, że to, co robimy, robimy w dobrym kierunku, a praktyki, które staramy się przenosić z rynków bardziej rozwiniętych i bardziej dojrzałych, przyjmują się dobrze na naszym rynku.
Mam tutaj na myśli zarówno standardy korporacyjne, czy też spółki, które debiutują na naszym rynku oraz to, w jakim kierunku idą regulacje i gdzie my jako polska giełda się odnajdujemy. Wprawdzie teraz będziemy obchodzić trzydziestolecie giełdy, ale pamiętajmy, że polski rynek kapitałowy ma znacznie dłuższą historię i tak naprawdę nadrabiamy trochę to, co straciliśmy w związku z burzliwą historią Polski.
W ramach projektu Opowiadamy Polskę Światu Dekada Europy Centralnej, realizowanego wspólnie z Instytutem Nowych Mediów, Ministerstwem Spraw Zagranicznych i Polską Agencją Prasową, swoje teksty opublikowali również prezydent Andrzej Duda, sekretarz generalny O E C D Angel Gurria oraz uznani międzynarodowi ekonomiści i eksperci, między innymi profesor Timo Baas i Branko Milanović.